Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, dwudziestego trzeciego kwiecień dwa tysiące dwunastego. A już mój kikowy szlak dzisiaj, prawda? Kilka godzin temu wróciliśmy z lotniska Tegel, gdzie lądowaliśmy już po całej podróży Salt Lake City. A dzisiaj kilka słów na temat być na czasie i czas na bycie. Na bycie prawdziwym sobą. <laughs> Wielu ludzi chce być na czasie i nie ma w tym nic złego. Właściwie każdy chciałby być na czasie. Być na czasie, tak się mówi, gość jest na czasie, prawda? Czyli no, pasuje do tej rzeczywistości, która go otacza, jest postrzegany jako ktoś równy, w porządku, no taki no, element czegoś takiego, prawda, ogólnie przyjętego. Ludzie chcą być na czasie, chcą być trendy, prawda? Być na czasie, ale jednocześnie myślę, że bardzo ważne jest, żeby był to też czas na bycie, na bycie prawdziwym sobą. Bo samo bycie na czasie, czyli może jakieś tam kopiowanie tych tylko trendów, bez tego bycia prawdziwym sobą, bez dojścia do tego czasu, w którym człowiek staje się prawdziwym sobą, e, nie pchnie nas do przodu, nie sprawi, że pójdziemy naprawdę mocno do przodu. Po prostu musimy być prawdziwym sobą. Prawdziwym sobą. Musi nastąpić ten czas, w którym stajemy się najlepszym sobą. I oczywiście do tego czasu, żeby stać się tym najlepszym sobą, to będzie proces, to będzie proces, który będzie trwał całe życie oczywiście, ale będziemy ciągle lepsi, ciągle lepsi, ciągle lepsi, jeżeli się będziemy doskonalić. Jeżeli ten poziom e, hmm, wizerunku własnego, postrzegania siebie, poprzez to postrzegania innych ludzi, będzie coraz lepszy, coraz większy, coraz bardziej e, będzie no, <laughs> sprawiał, że będziemy wzrastać, będziemy wzrastać poprzez wsparcie innych, poprzez pomoc innym, poprzez służenie innym, równolegle poprzez inwestycje w siebie. Wielką inwestycję w siebie, tej wiedzy, która pozwala nam naprawdę mocno, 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 mocno rosnąć. E, ważny temat, ogromnie ważny, ale wrócę jeszcze do tego powrotu Salt Lake City, do tego powrotu z konwencji. A co mam Ci do powiedzenia przede wszystkim po tym powrocie? Przede wszystkim to, że jestem bioaktywistą. Jestem bioaktywistą. I chciałem się Ciebie zapytać, czy też jesteś bioaktywistą, czy też jesteś bioaktywistką? <laughs> Mamy już w tej chwili firmę Morinda, Morinda Bioactive. Fantastyczną firmę. Cała ta zmiana, to była zmiana nie tylko nazwy, ale no wielu bardzo ważnych elementów całego tego przepięknego przedsięwzięcia, które już rozwija się siedemnasty rok. siedemnasty, siedemnasty rok. Także jesteśmy bioaktywistami i oczywiście absolutnie ten trend bioaktywizmu jest na czasie. Jest absolutnie na czasie i przez najbliższych kilkadziesiąt lat z pewnością będzie, ponieważ stan, stan zdrowia większości ludzi rzeczywiście jest fatalny. Bioaktywizm będzie się fantastycznie rozwijał, czyli jesteśmy na czasie i teraz jest czas na bycie, na bycie najlepszym sobą, w tym właśnie byciu na czasie. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!